JClady.
Witajcie, Joanna Choluj z tej strony, z kanału JClady, Edukacja Alternatywna. No to już jest kolejny film. Robię serię 6, co jest dosyć męczące, ale szybciej skończymy. I ten film powinien być prosty. Chciałabym zacząć teraz piątą serię o gramatyce polskiej, bo mówimy o gramatyce polskiej. Trafiłaś na serię filmów o gramatyce polskiej, a polski jest przykładem języka starożytnego z jego gramatyką starożytną. W serii pierwszej mówiłam i drugiej mówiłam głównie o gramatyce polskiej, a nawet przesunęło się to na serię o gramatyce porównawczej pierwszą. Natomiast już pod koniec serii gramatyka porównawcza 1 i w całej serii gramatyka porównawcza 2 mówiłam porównując angielski, francuski i polski, polski, angielski i francuski. Porównując, idąc wedle podobnego schematu co wcześniej, jeśli chodzi o gramatykę. Ale teraz mamy już piątą serię i tu chciałabym po prostu powiedzieć, co to jest ta piąta książka. <laughs> Piąta książka jest praktyczna. To jest gramatyka polska, ćwiczenia. Napisałam ją w ten sposób, że idzie ona tym samym schematem spiralnym, to ważne, jeśli chodzi o budowę gramatyki. Mówię trochę na początku tak ogólnie o języku, ale potem idzie ten schemat od najmniejszego do największego. Powiększa się, tak, ta spiralka, czyli idziemy od malutkich cząstek, głosek, sylab, potem słowa, części mowy, a potem idziemy ku zdaniom i całej wypowiedzi. Tak to wygląda. Ale są to ćwiczenia, więc są tam ćwiczenia. I ta gramatyka ma takie trzy części, które są też w różnych kolorach czcionki, tak żeby było ciekawiej. Część pierwsza w każdym rozdziale, a jest ich 27, bo uznałam, że tak, no nie może być 10 rozdziałów jak w każdej z książek do tej pory, bo wtedy byłyby one za długie, a tu chodziło mi o takie mniejsze całości. Poza tym jeden rozdział odpowiada jednej lekcji i w ogóle cała ta książka jest już konkretnie podstawą kursu języka polskiego dla obcokrajowców.
Ona będzie po polsku, ale będzie też po angielsku i francusku. W tej pierwszej części, w każdym rozdziale są tabelki, tak żeby było prościej, łatwiej coś znaleźć. I w tych tabelkach jest wiedza wyjęta z gramatyki polskiej albo z gramatyki porównawczej. I ona jest dosyć pełna. Tam nie ma wszystkiego oczywiście, bo musiałabym przepisać tamtą książkę, a nie o to chodziło. Jest tam dużo informacji i nie wszystkie muszą być potrzebne dla osoby, która się uczy, ale może sobie do takiej tabelki zajrzeć. To jest oczywiście raczej nie do nauki dla obcokrajowca samodzielnie, myślę, że nie da rady. Natomiast ze mną na kursie, czy z kimś innym, kto będzie dla mnie pracował, zdecydowanie można to zrobić. Można po prostu iść takim systemem nauki. Tam są pełne informacje w tabelkach poukładane w tych 27 rozdziałach. Czyli pierwsza część każdego rozdziału to są tabelki, czyli teoria, a druga część to jest ćwiczenia. To są ćwiczenia do zrobienia. Z tyłu książki są odpowiedzi do nich. Są w innym kolorze, bodaj czerwonym. Czarne to są tabelki, czerwone to są ćwiczenia. I nie jest ich tak dużo, bo to jest tylko książka ćwiczeń, a ćwiczenia prawdopodobnie na kursie ze mną będą dodatkowe jeszcze, podawane przeze mnie. Bo myślę, że te nie wystarczą, ale to zależy oczywiście od osoby, w jakim dziale będzie potrzebowała więcej ćwiczeń. I część trzecia w każdym rozdziale to są piosenki, ponieważ mój cel na tym kursie jest taki, żeby to była żywa mowa. Ja nie będę tam uczyć tego wszystkiego, co jest w gramatyce polskiej teorii. Ja tam będę mówić, że jeżeli ktoś chce, to może tam zajrzeć, żeby zrozumieć różne rzeczy. Natomiast to nie będzie podstawą kursu. Kurs będzie praktyczny, po prostu nauki języka polskiego. Aczkolwiek będę mówić o tabelkach, że żeby zrozumieć sensowność wypowiedzi czy skomplikowane formy, to trzeba łączyć punkty w gramatyce języka polskiego. Natomiast oprócz tego jest ten aspekt, ten wymiar kulturowy, dlatego są piosenki. I piosenki są związane jakby tym gramatycznie powiązane, czyli piosenka tak naprawdę jest ćwiczeniem zawsze, gdzie trzeba znaleźć, nie wiem, na przykład jakąś tam część mowy, nad którą pracujemy. Proste rzeczy, natomiast cały kurs będzie online na mojej platformie, więc ta piosenka będzie również do wysłuchania. I będzie tekst, będzie można się jakby w ten sposób uczyć praktycznie.
I tak wygląda <laughs> cała książka. Każdy rozdział ma te trzy elementy i każdy rozdział idzie tym systemem spiralnym, czyli kończymy na składni, na budowaniu całych wypowiedzi zdań. 27 rozdziałów i tyle. Więcej właściwie nie mam do powiedzenia o tej książce. Będzie dostępna do kupienia nawet poza kursem. Myślę, że warto, bo to jest taki wyciąg, skrót, jeśli chodzi o gramatykę polską teorię, która będzie bardzo obszerna i no i tam będzie dużo szczegółów, dużo, dużo, tak? A tutaj to będzie taka kwintesencja tamtej wiedzy. Tyle ode mnie. Pamiętajcie, że język stwarza nam rzeczywistość.